Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside. Mamy dzisiaj poniedziałek, trzeciego marca, godzinę piętnastą czterdzieści cztery. Kilka godzin temu pojawiły się nowe, bardzo ważne informacje na temat Inazuma Eleven Victory Road, dlatego no trzeba nagrać ten odcineczek i nagłośnić w Polsce, co dokładnie się dzieje w temacie naszej długo wyczekiwanej gierki. Na początku tego materiału chciałbym was jednak prosić o zostawienie łapki w górę i suba na kanale, dzięki temu mogę się rozwijać i trafiać do większej publiczności. Z góry bardzo wam dziękuję i bez dłuższego przedłużania zaczynajmy. Zaczynając od samego początku, dzisiaj na Twitterze Inazuma Eleven Series pojawiła się informacja o specjalnym wydarzeniu Heroes Showcase dwa tysiące dwadzieścia pięć, który odbędzie się jedenastego kwietnia i na którym zostanie zaprezentowana Inazuma Eleven Victory Road. I powiem wam tak, zaczął się <laughs> dopiero marzec, a ja już czekam na kwiecień. Najlepsze jest to, że event jest jedenastego, a ja dwunastego na drugi dzień mam urodziny, więc jeżeli nie popsują tego pokazu, to będę miał spoko prezent na urodziny. Level pięć, proszę, nie popsujcie pokazu, błagam was. Jednakże to nie koniec informacji, ponieważ więcej info ujawniło nam Level pięć na swoim blogu, gdzie trochę się rozpisali, ale szczerze w ich przypadku nawet dwa zdania to bardzo dużo ze względu na to, jak gra przez najbliższe miesiące była promowana, czyli yy, <laughs> wcale. <laughs> Dobra, teraz przeczytajmy sobie, co napisali na tym blogu. Teraz porozmawiajmy sobie o Inazuma Eleven Victory Road, naszej kolejnej dużej premierze i szczerze mówiąc, poszliśmy na całość. W ostatecznej wersji jest tak wiele funkcji, że gdybyśmy próbowali zmieścić je wszystkie w filmie promocyjnym, byłby on zdecydowanie za długi. Dlatego postanowiliśmy zamiast tego zorganizować specjalny pokaz. Nazywamy go Inazuma Eleven Victory Road Heroes Showcase dwa tysiące dwadzieścia pięć i zostanie on wyemitowany jedenastego kwietnia, co można przeczytać jako Good Eleven Day. Wewnętrznie pierwotnie nazywaliśmy to Final Space Presentation i właśnie tym jest ten pokaz, pełnym podsumowaniem oficjalnej daty premiery i wszystkiego, co zawiera ostateczna wersja Inazuma Eleven Victory Road. Ale nie martwcie się, nie będziemy zdradzać fabuły ani żadnych innych niespodzianek, których najlepiej doświadczyć poprzez rozgrywkę. Ponadto zamówienia w przedsprzedaży za niektóre platformy będą dostępne wkrótce po tym. Jeśli chodzi o datę premiery, cóż, powiedzmy, powiedzmy, że może się nieznacznie przesunąć z powodu efektów ubocznych Fantasy Life i przykro mi, ale bądźcie pewni, że ostateczna data będzie taka, na którą gracze będą mogli czekać z niecierpliwością. Bądźcie czujni. Dodatkowo Level pięć napisało jeszcze coś takiego. Być może niektórzy z was myślą, pokazali już tyle w demie, co jeszcze mogłoby być. Dla tych, którzy mają takie obawy, przygotujcie się na nieustanny napływ Kiniku Buster w stylu treningu pod wodospadem. Czy ktoś rozumie nawiązanie? No ja nie kumam, ale jak wy kumacie, to napiszcie w komentarzu. Wprowadziliśmy duże usprawnienia do systemów rozgrywki ujawnionych w demie z dwa tysiące dwudziestego czwartego, udoskonalając każdy aspekt tak, aby zarówno gracze rywalizujący, którzy kochają dreszczyk emocji związany z meczami, jak i gracze, którzy chcą zanurzyć się w rozwoju postaci historii, byli w pełni usatysfakcjonowani. Biorąc to wszystko pod uwagę, Inazuma Eleven Victory Road jest teraz oficjalnie największym tytułem w historii Level pięć. Ostatnie etapy rozwoju wiążą się z naprawdę ogromnym obciążeniem, pracą, ale zespół podchodzi do tego z pełną mocą, przekonany, że ta gra zrobi prawdziwy wpływ zarówno jako gra R P G, jak i jako internetowe doświadczenie rywalizacji. Dajemy z siebie wszystko, aby ożywić tą nową erę Inazuma Eleven, więc proszę, wytrzymajcie jeszcze trochę. Dziękujemy. Dobra, co z tych informacji możemy wynieść? No to możemy na pewno wynieść to, że no niestety znowu data premiery zostanie przesunięta.
Czyli Inazuma Eleven Victory Road najprawdopodobniej nie wyjdzie w czerwcu. Wcześniej dostaliśmy informację, że gierka wyjdzie w czerwcu, e, tylko nie było właśnie powiedziane, czy będzie to na początku, czy będzie to w połowie, czy to będzie na końcu. Ludzie na Twitterze piszą, że będzie to lipiec, ponieważ e, Fantasy Life zostało przesunięte o miesiąc, więc Inazuma Eleven, idąc tą logiką, też może zostać przesunięta o miesiąc, czyli na lipiec. Ale też może być na przykład, nie wiem, przesunięta o dwa tygodnie i może wyjdzie dalej w czerwcu, albo pod koniec czerwca, no wiecie, no może też być czerwiec. Do, dowiemy się wszystkiego pierwszego kwietnia, znaczy nie pierwszego kwietnia, tylko jedenastego kwietnia, ponieważ jedenastego kwietnia będzie podana data gry, będą podane nowe funkcje, właśnie jestem ciekawy, co zostało nowego dodane. Na pewno będzie ten system trenera, który już był nam pokazywany na ostatnim pokazie. Ciekawi mnie, czy on został jakoś usprawniony, czy jakoś zmieniony. Ciekawią mnie też treningi fabułę, ale z drugiej strony powiedzieli, że z fabuły raczej nic nie pokażą, ale powiedzieli, że nie pokażą fragmentów, które zostaną, które mogą nam coś zespoilerować, więc może jakieś tam treningi nam pokażą. Jestem też ciekawy mechanik gry, jak będą one wyglądały. Chciałbym, żeby one zostały dokładnie opisane, żebym już mógł teraz się przygotowywać <laughs> do wyjścia gierki. No i mam nadzieję też, że naprawili błędy z połączeniem, bo naprawdę czasami jest ciężko grać, jeżeli jesteś, jeżeli mieszkacie w Polsce, to ciężko jest grać z innymi narodowościami, szczególnie z Francuzami, gdzie no tam czasami potrafi tak wydać grę, że nic nie będziecie mogli po prostu zrobić. Dlatego no jestem ciekawy, ale dostaliśmy też informację, że ciągle pracują nad Inazumą Eleven, ciągle ją usprawniają i no i chcą ją wydać i że wydadzą ją w tym roku. Dlatego no miejmy nadzieję, że będzie to te, że będą to wakacje, że będą to wakacje i że to będzie początek wakacji, czyli ten czerwiec albo lipiec, no bo jakby to przesunęli już na sierpień, a najgorsze jakby przesunęli na wrzesień, czy to nawet grudzień, bo nawet słyszałem plotki, że mogą przesunąć na grudzień, ale nie wydaje mi się, żeby to było prawdziwe, bardziej wierzyłbym w ten lipiec. Yy, no to... No mam nadzieję, że właśnie przesuną maksymalnie do lipca, no bo dalej no to według mnie to nie ma sensu i dużo graczy może sobie na przykład odpuścić, nie? Jeszcze z takich mniej ważniejszych informacji, to tydzień temu została zaktualizowana baza danych zawodników, którzy będą w grze i to są ci nowi zawodnicy. Dostaliśmy nowy zespół Raimona, z jakich zawodników będzie on się składał, oraz zespół tej drugiej drużyny. Yy, tutaj chodzi o te drużyny z traileru, czyli te, no, te dwie drużyny, które ze sobą rywalizują. Taka scenka jest chyba na końcu fabuły oraz właśnie w trailerze, jak wcześniej wspomniałem. No i możemy teraz zapoznać się z tymi postaciami. Dobra, zaczniemy sobie omawianie postaci od Raimona. No i na samym początku mamy Harpera Evansa, czyli gruby początek, ponieważ Harper Evans jest synem Marka Evansa. No i ogólnie z tego, co ja się dowiedziałem na ty, z tego filmu, który pokazywali w Japonii, no to Harper Evans jest znudzony piłką nożną. Dlaczego jest znudzony piłką nożną? Ponieważ jego drużyna, czyli Raimon, jest no po prostu najlepsza. Dominują wszystkich przeciwników, wygrywają wszystkie mecze, wszystko idzie im z łatwością, no po prostu są mega mocni.
Przez co Harper Evans nie widzi w piłce nożnej żadnego wyzwania, nudzi się, ponieważ też nie ma za dużego impaktu na mecz. Znaczy ma, ale mu się po prostu nie chce, no bo on wychodzi z założenia, że jeżeli oni i tak wygrywają wszystko, wszystkich dominują, ogólnie podobno w tym filmie to Raimon wygrał bez Hisatsu, więc no, no naprawdę są dobrzy i uważam osobiście po tym, po tym, co właśnie dostaliśmy w tym filmie, po tych informacjach, które dostaliśmy, że fabuła będzie zmierzać do tego, że Dustin, czyli nasza główna postać, założy drużynę, która zmierzy się z Raimonem w finale i najprawdopodobniej pokona ten Raimon w finale, przez co Harper Evans zdobędzie tą motywację do piłki nożnej i jakby pokocha ją tak jak jego ojciec, czyli Mark Evans. Bo Harper Evans ogólnie, jeżeli chodzi o talent, no to jest bardzo dobry, jest chyba tam pomocnikiem czy napastnikiem, jest bardzo dobrym piłkarzem, tylko no po prostu nie ma tej miłości, motywacji do piłki nożnej jak jego ojciec, czyli Mark Evans. Dalej mamy Dariana Moonwarda, czyli kapitana Raimona. On jest według mnie wzorowany na Ricardo. Z, je, z informacji, które o nim mam, no to wiem tylko, jak się zachowywał na, tra- na trailerze, czyli tam mówił, gdzie, gdzie ty masz grać, ty masz iść tam, ty się ustaw tam, oni robią to, więc pewnie, no pewnie będzie to taki Ricardo A K, czyli no taka postać wzorowana na postaci Ricardo z Inazuma Eleven Go. Talon Revis, fajny design postaci, nie ma o nim żadnych informacji, ogólnie o większości tych już nie ma żadnych informacji. Eleanor Estrella, bardzo ładne imię, fajne włosy, ogólnie wszystkie włosy tych postaci są przepiękne, ponieważ są zróżnicowane. Osoba, która robiła w ogóle design postaci tych nowych, powinna dostać podwyżkę. Naprawdę zostało, został tutaj wykorzystany talent kreatywności. Maduk Jackson, fajne imię, Maddox Jackson, fajne imię, fajne włosy, spoko. Colton Sharps, to pewnie będzie jakiś taki Aitor, aka Aitor, taki śmieszek. Jasmine Carmine, o Jezu, jak ona przepięknie wygląda. Bardzo dobry Raimon. Bon Wretman, lepszy Willy. <laughs> Clement Mariner, taki aka Tsunami trochę można powiedzieć. Violaine Marebi, no i to jest ciekawe, czy to jest dziewczyna, czy chłopak. Fajny design postaci, taki trochę mroczny. Zander Warmington, ale kozacki bramkarz. Szczerze widzę trochę w nim Samguka, nie wiem dlaczego. Leila Caperton, no to to jest yy, taki, no, no asystent. W każdej serii Inazumy jest asystent, najprawdopodobniej będzie miał jakiś impact na serię. I Addison Norris, on się tak dziwnie zaśmiał na trailerze i tutaj mogę podejrzewać, że coś jest z nim nie tak, ale no na razie mam tylko takie z nim skojarzenia, zobaczymy, jak to będzie fabułę. Okej, następna drużyna, czyli yy, Nordic Middle School, czyli to są mechatronicy po prostu. No i tutaj mamy tak, Nikas Himmenstein, yy, jeżeli coś źle czytam, to przepraszam, ale Nie wiem nawet, z jakich oni narodowości są i nie wiem, yy, jak czytać niektóre nazwiska. Jeżeli chodzi o Nikasa, no to widzieliśmy go na trailerze, on chyba użył tam Free Front Jet Attack, yy, użył też, też takiej fajnej analizy, która mi się kozacko podoba w tym trailerze, więc yy, fajny zawodnik, no ale z tego, co słyszałem, oni przegrali z tym Raymonem i to yy, chyba nawet mocno, więc yy, no nie wiem, no nie wiem. Ogólnie ciekawa postać, bardzo mi zaimponował w trailerze, więc yy, no spoko jest. Ivan Mer Merker, Mercer, E, on miał takie fajne włosy z tyłu, tam na trailerze było widać, że on ma takie czerwo-, taki czerwony tył. No ogólnie mówię, design postaci jest naprawdę świetny. Erdem Barat, ym, no taki inny Willy. Tarizin Greenhund, yy, fajne oczy, ładne oczy, takie, takie Egipcjanie mieli chyba coś takiego, nie? W sensie w Assassinie nawet jest Assassin's Creed Ori-, Origin, no to też tam ten bajek ma takie właśnie wokół y, powiek, takie czerwone jakby kreski czy coś takiego, no wiecie, co mi chodzi, chodzi mi o te oczy, nie? Hauki Sawat, yy, no spoko. Chaz Winthrop, <laughs> jak on wygląda. Botifie... Co to jest? Znaczy... <laughs> Ej, Botifiert to jest postać, która, na którą już zabrakło pomysłu, nie? Dodali mu tylko brwi. <laughs> Nie, no ja już go lubię, <laughs> ja już go lubię. Autry Rogers, yy, no spoko. Sent... <laughs> Co on ma z twarz? On wygląda jak ten, jak ten tata królik z Gumballa. Bez kitu, co on tu robi? <laughs> Dobra, mam już swoich dwóch ulubionych graczy Victory Roadzie, z których będę robił skład. Pig Fletcher. <laughs> Coś mu twarz, kurczę, wygląda jak pochodnia i nie chodzi mi o torcza, nie? <laughs> Miro Rankin wygląda jak taki dojumany bramkarz, taki mega silny. No i mamy trenera Nate Turnera, ogólnie jak ktoś nie wie, kto to jest Nate Turner, no to to jest ten ziomek z mechatroników, co w O G zrobił ogniste Tornado Axela, nie? Co tak skopiował fajnie. Więc spoko też, że wracają stare postacie, nie? Bardzo fajnie, że wracają stare postacie. Yy, co mogę powiedzieć o tej drużynie? <laughs> No co, no już mam swoich dwóch ulubieńców. No i to tyle ode mnie, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że dowiedzieliście się troszeczkę więcej na temat Inazuma Eleven Victory Road. Co nam zostało? Zostało nam czekać na jedenastego kwietnia, żeby zobaczyć, jak ta gierka będzie wyglądać. No i potem czekanie na premierę, która mam nadzieję, że będzie w lipcu jak już. Trzymajcie się, widzowie.